Nowe boisko wielofunkcyjne w gminie Żyraków. Miejsce do uprawiania sportu przyjazne najmłodszym wybudowano przy Szkole Podstawowej w Górze Motycznej. Obiekt oficjalnie poświęcił biskup Stanisław Salaterski.
To jest genialne, proszę pana. Jest wspaniałe, na pewno będziemy z niego korzystać.
Możemy ćwiczyć na świeżym powietrzu.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Polubiłem. No, będziemy grali, będziemy grali.
Bramki do piłki nożnej.
Mamy nadzieję, że ten obiekt będzie służył nie tylko lokalnej społeczności i wychowa niejednego olimpijczyka, mówią władze gminy Żyraków.
Góra Motyczna dzisiaj się bardzo cieszy, bo obiekt sportowy, jakim jest wielofunkcyjne boisko, które zostało otwarte przy szkole podstawowej, będzie na pewno służyło tutaj całej społeczności Góry Motycznej. Wszyscy się cieszymy, dostaliśmy dofinansowanie na realizację tej inwestycji z Ministerstwa Sportu. Drugie 50% dołożył budżet gminy Żyraków. Dziękuję tutaj wszystkim darczyńcom, którzy te środki zabezpieczyli. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tej inwestycji.
Jak przystało na inwestycję sportową, powstała ona dzięki zgranej drużynie. I tutaj muszę powiedzieć, że począwszy od społeczności miejscowości Góry Motycznej, uczniów, nauczycieli, dyrekcję, kolejno poprzez pracowników Referatu Infrastruktury i Gospodarki Komunalnej Urzędu Gminy w Żyrakowie, dalej przez świetnego wykonawcę, jaką była firma Gawbud, przez przychylność Rady Gminy. Udało się zrealizować piękną inwestycję.
Inwestycja bardzo potrzebna w Górze Motycznej. Na pewno przyczyni się do rozwoju sportu w tej miejscowości. Potrzebna dzieciom, całemu społeczeństwu Góry Motycznej. Należy się tylko cieszyć, że mamy taki nowoczesny obiekt na terenie naszej gminy.
To było wielkie wydarzenie i święto całej szkoły, a nawet miejscowości.
Każda inwestycja to jest wysiłek wielu ludzi. Szkoła w małej miejscowości Góra Motyczna, maleńka szkoła i jej historia wpisuje się w to, co powiedziałam, że każdy tutaj pracuje na jej rzecz. Uczniowie, rodzice, nauczyciele, ale również cała społeczność Góry Motycznej.
Piękne boisko, bezpieczne, kolorowe. Będzie na pewno służyło wszystkim uczniom. Uczniom życzę przede wszystkim radości z korzystania z tego obiektu, żeby to było miejsce gry fair play, dobrej zabawy, a przede wszystkim tego bezpiecznego rozwoju sportu i krzewienia tężyzny fizycznej.
Oby takich obiektów jak najwięcej powstawało, żeby tu się tylko, rozumiesz, rodzili jakiś mistrzowie Polski, Europy, świata.
I żeby one były z Góry Motycznej.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. To jest naprawdę duży sukces. Nasza szkoła w końcu zyskuje boisko zewnętrzne, więc lekcje WF-u będą się odbywały nie tylko w sali gimnastycznej, ale również na zewnątrz. Skorzysta też również na tym nasza społeczność, ponieważ poza szkołą również będą mogli z niej skorzystać z boiska zewnętrznego zwykli mieszkańcy naszej miejscowości.
Podobne boisko powstało również przy Szkole Podstawowej w Straszęcinie. Obie inwestycje dofinansowano ze środków budżetu państwa z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Dotacja opiewa na ponad 550 tysięcy złotych.